Witajcie w kolejnym filmiku ze Star Wars Galaxy of Heroes. Tym razem zajmiemy się kolejnym eventem, tym po lewej Endor Eslacation Heroic Battle, w którym to jeżeli mamy Wickeda na 7 gwiazdek, to możemy bonusowy tier robić, gdzie wpadają zety od 2 do 4. Natomiast za pierwszy raz, jak widzicie, jeszcze nie robiłem, też wypadają mody, więc tyle ciekawie. Wiadomo, jeżeli chodzi o Wickeda, wszyscy robimy go, jeżeli chodzi o C-3PO i to na moim kanale możecie zobaczyć, jak ten event poszedł. Natomiast w pierwszym evencie, jeżeli tego Wickeda jeszcze nie mamy, to możemy zdobywać jego 10 shardów, a potrzebujemy do tego ewoki, co najmniej czterogwiazdkowe, żeby móc tam sobie spokojnie walczyć, ale najbardziej interesujący jest ten event po prawej, a cały ten Endor Eslacation zazwyczaj gdzieś raz w miesiącu jest i oczywiście na forum można spokojnie sobie sprawdzać, jak i też na stronie swgohevents.com, której tam link dam w opisie, żebyście mogli sobie zobaczyć. No i cóż, jeżeli chodzi o ten event, możemy walczyć czym chcemy, więc w chwili obecnej najmocniejszym czym się da, spróbuję to zrobić, czyli Jedi Knight Revanem, a w pobliżu jest Darth Revan, ale mniejsza o to. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. I jesteśmy i znowu tego Imperial AT-ST mamy tutaj do zbicia, więc od razu się za niego będę tutaj chciał wziąć. Jak mogliście zauważyć w opisie, tutaj gear co najmniej 10 jest zalecany, więc 12 powinien być aż nadto. No i oczywiście przyda się robić to jakimiś postaciami z areny, żeby jak najszybciej, jak najłatwiej poszło, dlatego też tutaj zabrałem Jedi i pierwsza faza poszła, jest 5, tak samo jak w pierwszym evencie, ale do niego wrócę za chwilkę. I teraz mamy tutaj zabawę ze Stormtrooperami, no to tymi się szybko tutaj będę chciał oczywiście też zająć. I no właśnie, event jest bardzo podobny jak ten dla Wickeda, więc tutaj nie będzie zaskoczenia, ale on jest bardzo fajnie taki animowany, zrobiony. Teraz jak widzicie, AT-ST tutaj nam podjeżdża do przodu i faza trzecia, znowu z nim będziemy tutaj sobie walczyli. A więc znowu się za niego biorę. Po co mam się tych na dole brać, jak wystarczy, że tego AT-ST zbiję i będzie tyle. No i znowu, dlaczego nie w ten sposób. Z Markiem pójdzie to bardzo fajnie, szybko. Jeszcze chyba troszkę tylko brakuje.
Zobaczmy teraz. Poszło. <clears throat> Widać pół HP wystarczy i znowu AT-ST gdzieś się tam cofa i faza czwarta znowu tutaj jacyś Stormtrooperzy będą do ataku zabrani. O, trzeba było AOE, ale nieważne. Zostawię sobie cooldowny na ostatnią fazę. O, nie trafił za bardzo Yoda tam, gdzie chciałem, ale nic się nie dzieje. Jeden tylko został cios. I tutaj counter wszedł i AT-ST po raz ostatni rusza do przodu. I teraz go już trzeba do końca zbić, ale jak widać ma jakiś unik tutaj, overdrive'a, który mu zwiększa, można powiedzieć, wszystko. Także cóż, jedziemy do przodu. Nie ma na co czekać. No i znowu będę tutaj obijać od razu w środek. Nie ma co się specjalnie bawić tutaj. Już bardzo niewiele zostało. O, jeszcze trochę. Myślałem, że już padnie. Teraz padł. I widać, nie trzeba tych po boku też zbijać. Wystarczy w sam środek bić. I zobaczmy, jakie tutaj nagrody będą, bo to jest najważniejsze, ile tych Z. Dobra, mam za dużo modów. Natomiast dwie zety, o, czyli najmniej jak się dało. A mody jakieś ciekawe. 1 z 5 speeda, no to będzie go warto sprawdzić później. Natomiast cóż, wezmę sobie tego Wickeda, bo do Shard Shopu też się przyda. Wy też będziecie mogli zobaczyć, jak to ewokami leci. Jest oczywiście też i Wicket. Z nim jest bardzo prosto. Cóż, ewoki zrobione pod event z C-3PO, więc tutaj one są całkiem mocne. W przyszłości może je zrobię jeszcze mocniej. I widzicie też 5 tierów. I tak samo to będzie wszystko wyglądać, jak w tym evencie, którym widzieliście przed chwilą, ale ewokami trochę trzeba będzie się namęczyć. Chociaż jak widać, pierwsza faza spadła bardzo szybko. Pora na drugą. Bo muszę wszystkich tych Stormtrooperów sobie zbić. Evo Geldera schować standardowo. I oczywiście kto C-3PO jeszcze nie ma, to shardy na Wickeda się przydadzą, więc te ewoki trzeba oczywiście sobie zrobić, bo jakże bez nich go zrobić, a jedna z ważniejszych jednak postaci CLS-a czy JTR wzmacnia, no i dzięki temu też można Heroic czołg robić. W przyszłości na pewno gdzieś tam uda mi się, mam nadzieję, dla Was pokazać, ale na razie ważniejsze rzeczy, ale to zobaczycie w już bardzo niedługim czasie na kanale. No i lecimy w sam środek, bo co, nie ma znowu co czasu tracić i już poszło szybciej niż w tym evencie. Wiadomo, tamten troszkę trudniejszy na zety, no to musi być trudniejszy, a teraz znowu trzeba będzie się poprzebijać. Chociaż może powinienem tutaj bić w tego Stormtroopera Commandera, bo on tutaj potrafi podleczyć. I już go nie ma. Bardzo fajnie, szybko poszło. A ten Stormtrooper twardy, strasznie. A zobaczymy, jak poleci reszta. Pewnie też będzie podobnie, jak widać. Gear 11, 82 level mają Stormtrooperzy, ale moje ewoki prawie full protection mają, więc niewiele sobie z tego tutaj robią. Dobra. Jeszcze troszkę. I poszło. I chyba już ostatnia faza. Sukces oczywiście tak jest, więc ostatni raz i biję prosto w środek. Nie ma co bić tych po bokach, jak wystarczy, że w środek padnie i to będzie wszystko. Ok. Jeszcze jeden cios, udało się, Wicket dał radę. Znikł AT-ST. I 10 shardów dla Wickeda do Shard Shopu jak najbardziej będzie przydatne. I jak widzicie, <clears throat> za kolejny raz tylko będą zety, ale i tak wiadomo, zety zawsze, zawsze się przydadzą. Niektórzy jeszcze zanim C-3PO był, to już robili ten event po to, żeby te zety zbierać. On raz w miesiącu jest, więc warto sobie zrobić 10, znaczy 10 shardów, 150 punktów do shard shopu, więc jak najbardziej się przyda. I cóż, mam nadzieję, że pomoże Wam też ten filmik. Wystarczy po prostu tylko Wickeda zrobić i ten event na zety będzie robić, a wiadomo, że i tak wszyscy pod C-3PO będą robić ewoki, więc nie ma wyboru za bardzo dużego. Wickeda trzeba zrobić, z nim jest zdecydowanie prościej, a ewoki takie w miarę mocne, czy do Grand Areny, czy do Territory Wars się oczywiście przydadzą. No cóż, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć.